Hejo, hejo, przed Wami recenzja książeczki Jej plan pani Marceliny Wach. Książeczkę mam od wydawnictwa Dlaczemu i premierę miała dwudziestego drugiego marca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Wiecie co? Ostatnio zauważyłam, że lekkie historie bez takich większych opisów pobocznych naprawdę coraz lepiej mi się tutaj czyta. No, nie trudno się w ogóle domyśleć, że w tej pozycji mamy nałożony nacisk na wydarzenie. Wiecie, książeczka jest króciutka, a nie na ukazanie miejsca, gdzie co robią i w sumie po co robią. Książka zaczyna się nagle. No, jak tu niektórzy mogą się już domyśleć, ja nie czytałam części pierwszej i widzę, że to jest jej bezwzględna kontynuacja. Dlatego nie zaczynajcie czytać tak jak ja od drugiej części. Wiemy tutaj, że mąż głównej bohaterki nie żyje i ten drugi, jej kochanek, zajmuje teraz jego miejsce. No, dosłownie chce się przeobrazić w małżonka, by móc na spokojnie przejąć jego, no i oczywiście też jej majątek. Początkowo kobieta jest ślepa i widzi tylko pożądanie, którego na jego widok odczuwa. Oj, jeny, jakie ona ma wyobrażenia, to żebyście wiedzieli. Tutaj zaznaczę, że no nie jest to dobry mężczyzna. Często robi też jej na złość, obraża, a później sprawia, że poprzez zbliżenie ona bezgranicznie mu wierzy, jakby wiecie, no, no nie wiem, każde przepraszam załatwia tylko w jeden dwuznaczny sposób. Mami ją wspólnymi planami na przyszłość, robiąc jej majątkiem tak naprawdę co tylko chce. Nie lubi być pod kimś, jest takim, wiecie, samcem alfa, który, e, robi to, co uważa, bierze to, co chce i kiedy chce i w jaki sposób chce. Hm. Tylko że w pewnym momencie coś tu pójdzie nie tak i ona podsłucha jego rozmowę telefoniczną. I w tym momencie niby nadal ją pociąga i pozwala, żeby robił z nią, e, to, co uważał, ale jednak układa własny plan. Ma na jego wykonanie bardzo krótki czas. Czy zatem zdąży wcielić go w życie, żeby on niczego nie zauważył? Czy nieznajoma będzie potrafiła jej pomóc? I tak naprawdę kto tu kogo przechytrzy? Aj, słuchajcie, wspaniale się bawiłam przy tej książce, naprawdę taka leciutka. Dziewczyna może chwilami jest nieco głupiutka, ale nie spodziewałam się, że może też być takim pionkiem w większej grze. Zastanawiające było to, że mm, czas tutaj mijał raczej inaczej niż w innych książkach. Autorka obrała sobie, e, tak jakby czas rozdziałowy na zaznaczone kilka dni. Powiedzmy, tu mamy tydzień, e, przedziału czasowego, tu mamy pięć dni, więc no, e, to jest tak troszeczkę inaczej. Nie mamy to ukazane jakby z dzisiaj, z jutra i, i następnego dnia. No i w ten sposób w sumie tak zgrabnie nawet pominęła zwyczajne życie i potrzeby, które normalny człowiek no jednak musi zaspokajać. Czyta się bardzo leciutko, bardzo szybko, gdyż jak widzicie, no, ma niewiele stron, druk jest naprawdę duży, bardzo wciąga, gdyż postacie są nieprzewidywalne. Przychodzą tutaj zmiany charakteru i no, można by nawet dodać, że klapki z ich oczu spadają. Zawiera tutaj wątek kryminalny.
Mm, opisy scen dwuznacznych są w takiej, wiecie, bardziej pobieżnej wersji. No, mamy tutaj też trochę wulgaryzmów, no bo jak ona się w sumie dowiaduje, co się z tym dzieje, no to jednak ma te nerwy, <laughs> nie ukrywajmy. Ich myśli są tutaj podkreślone innym drukiem i nieco nas bawią, bo nie zawsze myślą logicznie. Dobrze zaintonowane są sceny psychicznego gnębienia i wykonywania rzeczy wbrew swojej woli. No, to tu było mega podkreślone. Bardzo dobrze się to autorce udało, dlatego ja książkę Wam bardzo polecam. Jeżeli nie lubicie takich właśnie pobocznych sytuacji, opisów takich, że nie wiadomo, że totalnie nic nie wnoszą do książki, a są po prostu, to tutaj tego nie ma. Tu mamy ewidentnie taką akcję, dobrą grę psychologiczną i historię, którą warto poznać. I ja po prostu już żałuję, że nie czytałam części pierwszej. Naprawdę, to jest jej jedna wielka kontynuacja. Czasami mamy y, powrócenie do tego, co było wcześniej, z nieukazaniem tego, co było wcześniej, ale jej myślami na tym, więc ja się skupiłam na tym, jakby tego wcześniej nie było, tylko to, co się dzieje tutaj i teraz, a reszta to po prostu zostawiłam pod jej wyobrażenie. Jeszcze raz podkreślam, część druga, więc zaczynajcie od części pierwszej. A ja się z Wami żegnam i do usłyszenia. Hej, hej!